No wchodź, Ewunia, wchodź. O 10 minut na ciebie czekałem, kiedy przyjdziesz. Ewunia, ale ten, no weź proszę, ale te klapki to zdałem, bo ja tutaj, wiesz, u mnie czysto, nie ma komu sprzątać, także...
Tak? Ale jak do mnie, to do salonu się wpierdzielasz w butach gumowych, a tu cię, dobra, a jak chcesz, to ja mogę pójść, jak cię...
Nie, nie, obiadzik gotowy, także zdem to, wiesz, potem ja nie będę sprzątał, nie, bo to, wiesz, u mnie to nie ma komu. Zaraz ci, kochanie, pomogę zdjąć, daj, połóż sobie tutaj, albo tam sobie powieś.
O. No to...
No, proszę, siadaj, Ewunia, obiadzik, ja przed chwilą zrobiłem, zaraz ci tutaj przyniosę, kochana, przed chwilą co ten, kotleciki, sałatka, buraczki, ziemniaczki, proszę, Ewunia, obiadzik.
O, o. A już tylko myślałam, żeby nie schabowe.
Bo to taka, no, bo taka, wiesz, niespodzianka dzisiaj, nie?
O, super.
No, także tutaj ten mam noże.
Bardzo.
Proszę, tutaj sobie. A czekaj, dam ten.
Co? A ty co, nie będziesz jadł?
Pa. Co?
A ty nie będziesz jadł?
Nie, no będę, zaraz te sobie przynoszę, proszę, na tym.
No.
Także jedz.
No.
Ja sobie te zaraz przyniosę.
Zaraz.
Także sobie też zrobiłem. Jeszcze cieplutki.
No. Próbuję.
No jak tam?
Pyszne.
Jak tam obiadzik?
No. Ziemniaczki fajne. A buraczki super. A zobaczymy kotlecik. A tak myślałam, no, żeby ten. O, <laughs> o, piękne. Zaraz zobaczymy. A jak ładnie pachnie. Super.
No widzisz, jak ja zrobię.
Pychota.
Także pojechałaś, zakupy zrobiłaś, to mówię ten niespodzianka.
No to teraz ten.
A jeszcze te ciasteczka, co kupiłem.
A to później ciasteczka.
Co znaczy, co kupiłaś, nie?
Na razie,
To do kawy będzie, nie?
no.
Także
Dobrze. Na razie ciasteczka niech stoi, będziemy jeść obiadzik, bo pyszny, bardzo pyszny. No to Jerzy, coraz to ty lepiej gotujesz, patrzę.
no, trzeba dbać o ciebie, Ewa, także no.
No, a ty co?
Nie no, no już ten.
Jedz. O.
A jutro, no.
Proszę, zobaczysz, jak gorąco.
<laughs>
<laughs> Jeszcze para, dym leci.
No, a jutro u ciebie obiadzik zjemy, dobrze ty zrobisz, nie?
Dobrze, tylko się nie wiem co.
No. No także Ewunia, życzę smacznego, no i dziękuję, że mnie tak pochwaliła, że dobrze tak zrobiłem, nie?
No, smacznego i dziękuję.
No.
Bo